Cześć! W tym odcinku dosyć kontrowersyjna rzecz, mianowicie wyciągnięcie, demontaż soczewki z lampy Corsa D przedliftowa, bez ksenonu, czyli zwykła H siedem. No i dlaczego jest to kontrowersyjne? Ponieważ gdziekolwiek nie pytałem, ludzie za rozklejenie lampy i wyciągnięcie soczewki wołali od tysiąca do tysiąca czterystu złotych razem z regeneracją tego odbłyśnika. No jest to kwota zabójcza. Jedna lampa kosztuje co prawda właśnie w okolicach tysiąca złotych, więc mm, szczerze mówiąc, kupując używkę też nie wiemy, w jakim stanie będzie odbłyśnik soczewki. A głównie z tym jest problem w tej lampie. E, no i cóż, sprawa wygląda tak. Napylenie nowe tej powłoki lustrzanej, galwanizacja to się chyba nazywa, nie jestem pewien, w razie co poprawcie mnie w komentarzach. Kosztuje od stu siedemdziesięciu, od siedemdziesięciu do gdzieś właśnie stu pięćdziesięciu złotych za sztukę. Rozklejenie lampy i renowacja soczewki odbłyśnika tysiąc czterysta złotych. Jeżeli zrobimy to sami, zapłacimy mniej, ale zrobimy to bez rozklejania klosza, zupełnie w inny sposób. No i tutaj uwaga, odcinek nie dla ludzi o słabych nerwach. Zapraszam do oglądania. Otwieramy klapkę H siedem, ciach, ściągamy osłonkę. No i w pierwszej kolejności widzimy czujniczek. Ja już tutaj żaróweczkę oczywiście wyjąłem wcześniej. Widzimy silnik e, poziomowania lampy, soczewki. E, no i sytuacja jest bardzo prosta, bo tak naprawdę trzeba ten silniczek obrócić. O, już spadło narzędzie zbrodni i lekko e, przeciągnąć, obrócić ten silniczek, tę dźwigienkę i następnie wyjąć, ale nie jest to robota na jedną rękę. Grzybek widoczny tutaj wchodzi w to miejsce, że tak powiem, w ten sposób musi wejść do środka, więc analogicznie by wyjąć, musimy ten czujnik po przekręceniu z tej pozycji w tę pchnąć lekko na zewnątrz, że tak powiem, i wtedy grzybek wyskoczy. No i wkładać będziemy w ten sam sposób, najpierw tak i dociśniemy, a potem obrócimy. Wtyczkę odpinamy i już praktycznie duża część za nami. Teraz najbardziej szokująca. Cała operacja będzie polegała na tym, że wytniemy sobie tutaj ten plastik w ten sposób.
Ciach dotąd. Następnie poprowadzimy go tak, jak idzie linia i kolejno przeciągniemy tutaj aż do góry w ten sposób. Czyli wytniemy tak naprawdę niewielki skrawek obudowy, którą potem bez problemu można zaspawać nawet w domu samodzielnie lutownicą i nic się tej lampie nie stanie, ona nadal będzie szczelna. Ja już ten sposób robiłem na wielu lampach, w Peugeotie, w B M W też się zdarzało. I Opel jest kolejną lampą, która w ten sposób zostanie przeze mnie zoperowana. Jedną lampę już tak właśnie wyciąłem i wszystko bez problemu rozkręciłem. Także do dzieła. Palnik w ruch. Nagrzewamy nóż. Polecam robić to gdzieś na zewnątrz, nie czasami w mieszkaniu albo w garażu jeszcze jako tako ujdzie, bo ten topiony plastik zostawia bardzo nieprzyjemny zapach. No i ciach, lecimy. No i taki, takie okno techniczne zostało wycięte. Jest to, jak widać, dosłownie tylko taki kawałek plastiku, który bez problemu potem przyspawamy. I naprawdę nie ma co przeżywać, że lampa jest zniszczona, bo po pierwsze nikt tej lampy nie ogląda od tyłu, po drugie no to nie jest lampa na rewie mody, tylko ona jest tak zamontowana, że no nie ma tutaj w ogóle to żadnego znaczenia. A najważniejsze, że mamy teraz dostęp. Ok, kolejnym krokiem jest wydostanie całości i żeby to zrobić, najlepiej jest sobie tę lampę pochylić tym oto H W sześć, czyli imbus szósteczka. Skręcamy ten cypel do końca, żeby światło padało w dół, a następnie będziemy mieli tutaj więcej miejsca, by wydostać ten silniczek i te wszystkie wiązki też za chwilę pokażę, jak odpiąć. Najpierw sobie to opuścimy. Dobrze, wszystko tutaj ładnie opuszczone. Teraz odkręcamy te śrubeczki, które trzymają stelaż, że tak powiem, całej soczewki i są to torksiki piętnastki. Powinny być cztery śrubki, raz, dwa, trzy, cztery. Odkręcamy i za chwilę będziemy mieli swobodny dostęp, by pochylać soczewkę i ją wypiąć. Po wykręceniu śrubek widać, że soczewka jest już tutaj luźna. Teraz pytanie, co ją trzyma? Trzyma ją ta oto osłonka, No, ona nie pełni żadnej funkcji, nie jest w żaden sposób przykręcona, jest osadzona w soczewce tylko na zatrzask, więc za chwilę będzie można ją swobodnie wyczepić, ale najpierw proponuję odpiąć tutaj ten klips z przewodami. On, jak widać, jest takim kołkiem rozporowym. Wystarczy te dwie nóżki ścisnąć i wszystko wychodzi przez otwór, a następnie odpinamy tę wtyczkę. Ona jest na tutaj zacisk, ten biały dzyndzelek dociskam i wtyczka wychodzi. Teraz soczewka z silniczkiem bez problemu wychodzi, jedynie co to może ją blokować właśnie ten chrom na dole, ale on no, jest bez problemu do złożenia potem właśnie na taki jeden zatrzask. Zaraz Wam pokażę, jak tylko wyjmę wszystko tutaj. Trzeba trochę się nagimnastykować, no w zależności jak mocno, jaki mocny otwór wycięliście, <laughs> tak mocno lub tak trudno lub łatwo wyjdzie wszystko. Ale u mnie, jak widać, no nie ma to jakiejś tutaj większej trudności z tym. O, cyk. I cały element wyszedł. Teraz tak, tutaj mamy śrubkę, też Torx piętnaście, tutaj i tutaj. I to pozwoli nam odkręcić soczewkę od tego stelaża, od silniczka i będziemy mieli gotową do wysłania. No a to sreberko wygląda w ten sposób. Bez problemu tutaj wchodzi. Uwaga, nie szarpać się za bardzo, jeżeli chodzi o... E, o, ciach, powinno jakoś tutaj się obrócić i wyjść. O, wychodzi. Bo jest ono napylone, ale tak słabo, więc wystarczy, nie wiem, przetarcie szmatką z płynem do mycia szyb i no niestety, ale ta powłoka zaczęła schodzić. Na sucho, delikatnie tak, nie trzeć jakoś mocno i powinno wszystko być czyściutkie. Teraz można swobodnie też wyczyścić klosz od środka, bo no bez problemu możemy wsadzić dłoń do środka i wszystko przemyć, ale nie myjemy po odbłyśnikach, bo będzie ta sama sytuacja. Teraz jak zamontować ten chrom z powrotem na soczewkę. Zobaczcie, na soczewce tu jest taka wypustka, a tu jest takie wgłębienie. Widziałem, śrubki mi wpadły, wiem, wiem. No i w ten sposób jedno zakładamy na drugie, tak żeby tutaj pasowało. Z tej strony jest taki zaczep I on wchodzi tutaj w soczewkę i wszystko trzyma się tak, jak fabrycznie było. Także filozofia żadna. Po odkręceniu i odpięciu tej wtyczki po boku wyciągamy soczewkę. Możemy sprawdzić, jak wygląda powłoka na odbłyśniku. No u mnie tutaj widać jest matowa, nie ma lusterka, więc nie ma jak to świecić. Soczewkę samą, to szkło można wyczyścić bez problemu płynem do mycia naczyń. No i taki oto zespół możemy wysyłać do dalszej regeneracji, do napylania, czy jak tam inaczej się nazywa. Jeżeli będzie potrzeba, że tylko odbłyśnik bez tej soczewki, to niestety, ale tutaj będzie trzeba rozwiercić albo chociaż ściąć te, nie wiem to dokładnie jak się nazywa, ale takie blokady, zaczepy, klipsy. Trzy są, ciach, ciach, ciach i to powoduje, że ta cała soczewka zejdzie, razem z nią będzie schodził mechanizm, no to jest jakby hmm, bihalogen, jak to nazwać, ponieważ przesłona opada, silniczek opadania przesłony, ale to też bez problemu zejdzie. No i tym sposobem uzyskaliśmy dostęp, w, ja wiem, parę, paręnaście minut do soczewki. Nie trwało to cały dzień, nie kosztowało tysiąca złotych. Potem bez problemu możemy to zaspawać i lampa będzie w pełni szczelna i w pełni funkcjonalna. Także <clears throat> dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał okazał się pomocny. Jak tak, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam Cię do subskrypcji. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media, to jest Instagrama, TikToka i Facebooka. Ja dziękuję za uwagę, życzę udanych napraw, trzymajcie się ciepło, cześć!